Miejsce znalezienia zwłok to równocześnie tradycyjne miejsce świadczenia usług przez Bułgarskiej. Miejsce zamordowana była jedną z cudzoziemek. Dowożone ciało uduszonej, zmasakrowanej.
Gdzie?
Panowie, uspokójcie się.
Policja, tak, ambicja, nie ma, nie ma, nie ma i nie będzie, nie ma, nie ma. Dobra, jedziemy. Tak, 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 tak. Bo to kochana nasza władza, z którą nikt się nie zgadza. To kochana policja, tam znikła ambicja. A słowo policja, niech każdy się dowie, że ono po prostu nie mieści mi się w głowie. Więc krótko to streszczę i w tekście umieszczę. Idę sobie po mojej ulicy z jedną puszką piwa przy mojej kamienicy. Stoję, nikogo nie rozbroję, nikomu nie przeszkadzam, nikomu nie zawadzam, ni stąd, ni zowąd. Podjeżdżają pały, wychodzi ich dwóch, jeden duży, drugi mały. Mały, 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 mały. Podchodzi jeden do mnie i mówi dokumenty, a ja sobie myślę, ty jesteś pierdolnięty. Zaskoczony pytam, o co chodzi, co się stało. Po krótkiej konwersacji, co się okazało, bo tu stałem z piwem i to im przeszkadzało. Gadka nic nie dała, władza PESEL spisała. I tak sobie myślę, co wy ciule robicie, spisujecie mój PESEL, ktoś za rogiem traci życie. No co, no a jak, mój PESEL jest ważniejszy. Chyba mu ulżyło, bo ma uśmiech weselszy. Banan na pysku, zęby pełne błysku. I od tego czasu niechęć do policji mam. I powiem wam szczerze, ja na nią tylko sram. Bo to kochana nasza władza, z którą nikt się nie zgadza. To kochana policja, tam znikła ambicja. A słowo policja, niech każdy się dowie, że ono po prostu nie mieści mi się w głowie. Tu nie mieści mi się w głowie. Akcja druga, a ta noc była długa. Gościu w nocy powraca, chyba będzie miał kaca, ale czuję się zajebiście, czuję się spełniony. Nawyk alkoholowy został zaspokojony. Wypił dlatego, bo był po wypłacie. Dwóch gości go szczaiło, już ma obsrane gacie. Ze strachu nie uniknie zamachu na kieszeń lub życie. Czy wy w to wierzycie? Gościu trochę szczaił, skumał, o co biega. Wziął nogi za pasy, więc w końcu ucieka. Chciał dobiec do tramwaju, jednak uciekła mu bana. Do tego wypierdoli się na skórce od banana. Jeden typ podszedł, uderzył z glana, drugi podbiegł, poprawił z kolana. Oczyścili go z kasy, chyba nokaut ma do rana. Kobieta podbiega, wyciąga komórę, dzwoni pod sekretny numer. A w słuchawce cisza głucha, w końcu ktoś odebrał. Tak, policja, halo, słucham. Kobieta wszystko tłumaczy z drobnymi szczegółami, jak na spowiedzi ze wszystkimi efektami. Po długiej gadce już radio zjedzie, jeszcze tylko zatankować, bo z benzyną na debecie. Zaraz tama się przeleje, zaraz krew ją zaleje. Teraz trzeba czekać, poczekać aż przyjadą, spiszą i odjadą. Nareszcie spisane, wszystko załatwione, głęboko zakopane, w kartoteki wsadzone. Sprawa do wyjaśnienia, lecz wyjaśnienia nie ma i długo nie będzie, bo ja nie jestem w błędzie.
Bo to kochana nasza władza, z którą nikt się nie zgadza, to kochana policja, tam zwykła ambicja. A słowo policja, niech każdy się dowie, że ono po prostu nie mieści mi się w głowie.
Tu nie mieści mi się w głowie. Tu nie mieści mi się w głowie. Tu nie mieści mi się w głowie.
Dobra, balanga jest dobra, dopiero po dziesiątej chyba skończymy o piątej. W pełni humoru pijemy sobie do oporu. Jednak to za piękne, aby się spełniło i to mnie nie zdziwiło, że wszystko się zdupiło. A to przez sekretny numer, którzy winął nam numer. Sąsiadka zadzwoniła i za dwie minutki już policja była.
Była, była.
Gdzie nie powinni być, to są zaraz tam. A gdzie być powinni, to ja się właśnie pytam. Gdzie oni wtedy są, co oni wtedy robią? Ratują życie, czy łapówki łowią? Dobra, mniejsza z tym, wszyscy wiedzą jak jest. Szybko podjechali, już nie będzie the best. Padają na interwencję, złe mają intencje. Pukają i pytają, co tutaj się dzieje. Kumpel ma urodziny, w pyskim się śmieje. Chyba się zdenerwowali, wszystkich spisali. Standardowo, nie było kolorowo. Panowie bez kary, może jakieś dary. Talary? Ktoś wyciągnął z kieszeni, może los się odmieni. Więc kasę zwinęli, po prostu łapówkę przyjęli. H W D P! I wszystko jasne, nie lubię policji, spokojnie z tym zasnę, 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 zasnę. Bo to kochana nasza władza, z którą nikt się nie zgadza, to kochana policja, tam zwykła ambicja. A słowo policja, niech każdy się dowie, że ono po prostu nie mieści mi się w głowie.
Tu nie mieści mi się w głowie. Tu nie mieści mi się w głowie. Tu nie mieści mi się w głowie.